Witam widzowie w dzisiejszym odcinku z gry. Oczywiście na Robloxie Gra transportu kierowcy 2. No, jak pamiętam tą nazwę gry. <laughs> Oczywiście ten odcinek będzie spóźniony, bo zapomniałem. Więc, no dobra, zaczynamy. Tylko zrobię cięcie. Dobra, widzowie. I już mi się ładuje gra, tylko nie wiem, czemu to trochę coś. O, już! Nagrywa się, nagrywa. Dobra. A słychać? Słychać. Dobra. Pyk, postaw pojazd. Autobusy, a w ogóle widzicie? Widzicie. No spokojnie. Autobusy. Albo w sumie nie, tramwajem pojedziemy. Ja może ściszę. Uff. Zobaczę, czy ten tramwaj będzie fajny. Dobra, obojętnie, jaką na razie linię ustawiam. A może inny model wezmę. Dobra. A może tego wezmę? Tego. Dobra, może być ten. O! Dobra. Linia numer... Nie. Dobra, będziemy 5, linią numer 5 jechać. Głośny ten tramwaj. Dobra, ściszyłem. Dlaczego ja otworzyłem drzwi? Czekaj, po głośno tu jest.
Głośno jest? Wcale. Dobra, jedziemy. Jezu, co ja zrobiłem? No co ja zrobiłem? Nie, nie, no Jezu. Hamowanko. No hamuj. O. Albo zrobię sobie charakter. O, chyba. Od nowa. Dobra, mam taki tramwaj. Wziąłem sobie, nie wiem, pesę jakąś tam. Nie wiem. Dobra, jedź, a. Aha, tak dzwonek brzmi. Dziwnie. Jezu, jak głośno. O, odpalę światła. A. O, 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 o. Nie ma nikogo? Okopowa. Następny przystanek Okopowa.
Ko. Jedziemy. Po tym przystanku Wola Ratusz będzie Kino Femina. Następny przystanek Kino Femina. Dobra, jedziemy. No, mówiłem, że Kino Femina. Kino Femina. Jest. Kino Femina. Dobra, jedziemy. No, jedź. Przepraszam, dotknęło mi się. Pa, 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 pa. Dobra. No to nie obchodzi. Mam. Jezu, spadło mi coś. Oczywiście ten, wyjechałem trochę poza przystanek.
Metro Ratusz Arsenał. I oczywiście będziemy mieć powrót jeszcze następnym razem z powrotem. Poczekajcie. Ten. Będziemy później mieć do tego. Z powrotem będziemy mieć linię, trasę do tego, do zajezdni Wola. A następnym razem po tym linię, czyli coś, linię, Jezu. Bo teraz jedziemy linią 26, kierunek metro Ratusz, Arsenał. To więc następnym razem z powrotem, jak teraz będziemy jechać, to będzie linia numer 26, kierunek ten, jak to się mówi? Nie też metro Arsenał, Jesus. Zapomniałem, jak to się w ogóle nazywa. No, przystanek. Dobra, nieważne, co ja mówię. Z powrotem 6 minut. A czemu na przykład byśmy tu nie mogli jechać? Tutaj taka pętla fajna. A nie tak jakoś dziwnie skręt i tu skręt do tego. I w ogóle czemu tam jest zamknięte przejazd? No, teraz jest linia numer 26, kierunek Rogalińska. Co? To, a wcześniej była... W ogóle trasa się zmieniła. Po pierwszy przystanek przecież linii 26 to był ten, linia, przystanek Zajezdnia Wola. Dziwne.
O Jezu, przypadkowo zwolniłem, Jezu. W razie czego, jak słyszycie moją mamę lub taki głos pani, to przepraszam za mamę, po prostu nie wiem, coś komentuję, Jezu. No ale mama nie słyszy, że ja nagrywam. Jezu. Zaraz mnie coś szczeli. Hamuj. Hamuj, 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 hamuj. O! Dobra. Jedziemy. Jedź. Bomba, fantastic, very fantastic. Ale skąd tam, aha.
Metro, ratusz, Arsenał. Ej, no. Jezu. Dobra, po prostu zamknąłem drzwi, żeby nie było aż tak głośno. Dobra, jedziemy. Oj. O Jezu. Dobra, otwieraj. No jedź. Dobra, jedziemy. O ja, o ja, o ja. Wykoleiłem się. Dobra, ile ten odcinek trwa? No. Nie wiem. Proszę ludziska wysiąść. No dobra, ile odcinek trwa? No 18 minut, może być.
Dobra, mam nadzieję, widzowie, że się podobał odcinek. Jak się podobał, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję dla rozwoju kanału. Następnym razem postaram się zrobić ten odcinek zgodnie tak jak z harmonogramem. A dzisiaj tylko jeden odcinek wrzucę, bo nie mam czasu za niedługo. Pójdę na trening, a chcę odpocząć. Więc pa! No.